Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś w Ewangelii mamy bardzo ciekawą scenę. Pan Jezus postanawia udać się do Jerozolimy i musi przejść przez tereny Samarytan. A tam, gdy uczniowie go zapowiadają, to zostaje nieprzyjęty. Pan Jezus został zaszufladkowany, tak jak niektórzy z nas bywają, bądź niektórzy tak z nas szufladkują innych. On tego doświadczył i uczniowie zadają bardzo ważne pytanie. Panie, czy chcesz? A powiemy, żeby gromy z nieba spadły na nich. Zdziwić się mogli, gdy Pan Jezus ich zgromił. Ale w ten sposób Bóg okazał przebaczenie i litość, co w niedzielę podkreśliliśmy, co liturgia ukazała wtedy, wobec tych, którzy Go odrzucili, bo w tym wyraża się Boża wszechmoc. A pytanie apostołów jest bardzo ważne i my możemy pytać tak dziś Jezusa: Panie, czy chcesz? Szczęść Boże.